Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Viper. W dzisiejszym odcinku pokażę wam drugą i ostatnią część mojego staffu. Jest tutaj w kartonie, który znajduje się jest przede mną po prostu, znajduje się wszystko, co odpaliłem na Sylwestra, włącznie z przedmiotami, które pokazywałem wam w ostatniej części, także wyjmę to jeszcze raz wszystko, jeszcze raz wszystko omówię i zobaczycie również moje tutaj mój pozostały staff, który doszedł później, z, zamówiony z J N S Fireworks. Zachęcam was do zakupu, tam jest bardzo solidny sklep. Yy, oraz omówię pokrótce, co, jakie mam plany tutaj na różne takie, takie kilka projekcików mam wymyślonych sobie w głowie i opowiem wam po prostu o tym. Yy, na tą chwilę obecną zaczniemy już od prezentacji. Pierwsze co mamy tutaj paczuszkę cyrkobliców. Yy, paczka cyrkoblic Tropic, lecz jest tu taki mały miks, jest trzy, zostały mi trzy cyrkoblice Tropic oraz trzy cyrkoblice od Triplexa. Tak to mniej więcej wygląda. Cyrkoblice, bardzo fajna pirotechnika, polecam. Będę odkładał tu na bok. Kolejne mamy tutaj dwie paczki jakichś tutaj pikolaczków, z tego co widzę, i nawet chyba jeszcze jedna dojdzie, albo jeszcze dwie. To są jakieś inne pikolaczki, do, to do tego potem. E, mam tutaj dwie paczki pikolaków, dwa od Komety, jeden od Jorge po sześćdziesiąt sztuk. Tak, dla zabawy myślę, jakiś karabinek z tego może zostać zrobiony albo coś podobnego. Tak to wygląda. Kolejne mam jakieś pikolaki, gdzie pisze dwadzieścia sztuk, będą to prawdopodobnie jakieś większe pikolaczki, tak się prezentują. Kolejne mamy rakietki Fiesta, które będę już odpalał sobie przed Sylwestrem w różnych strzelaniach, tak prawdopodobnie na Sylwestra już ich za wiele nie będzie. Kolejne mamy opakowanie rakiet Best, trochę się podarło mi opakowanie, ale chyba nawet ich jest tu trochę więcej niż dwanaście. Kolejne mamy cztery rakietki Merkury, jedną już sobie odłożyłem, bo było ich pięć, jedną odłożyłem do wielkiego testu rakiet. Kolejny, tak jak pokazywałem w ostatnim odcinku, mamy tu kilka rzymskich ogni, jakieś rakietki pozostałości, które również będą odpalone jeszcze przed Sylwestrem. Tutaj mamy dwie rakietki Omega i dwie rakietki jakieś od Hestii. Mamy jedenaście kul moździerza Triplex Artillery Shells. Już może na drugą stronę. Dobra, i zaczniemy tutaj, a jeszcze jakieś tu petardki widzę. To są też jakieś cierne, sto sztuk od Tropika. I tutaj jeszcze mamy dwie paczki takich korsarzyków. Chwila, moment. Bez cięcia jeszcze pokażę wam. Tutaj kilku rzeczy zapomniałem wziąć.
Tak, zapomniałem wam pokazać oczywiście podarunków od firmy Gaoo. Mamy tutaj wulkaniczki F siedem od Gaoo. Mamy paczkę petard K dwa od Gaoo. Petardki K trzy od Gaoo. F P trzy X Crackman od Gaoo. Oraz Hammer H jeden również od Gaoo. To jest podarunek od Gaoo i jeszcze taka duża wyrzutnia Carnival Night od Gaoo do wystrzelenia na Sylwestra. Otrzymałem, także wielkie podziękowania dla firmy. I zapraszam Was również do zakupu produktów Gaoo. W opisie znajdziecie sklepy, w których możecie znaleźć takie produkty. Kolejne. Mamy dwie wyrzutenki Fire Art. I tu będzie jakiś mój pierwszy projekt, myślę. Jedną odpalimy na pewno normalnie sobie, a z drugiej możemy zrobić jakąś wyrzutnię kątową, jakiś mały wachlarz, zobaczymy sobie. Kolejnie mamy dwie wyrzutnie Chemical Attack i tu tak samo również jedną odpalimy normalnie, a z drugiej zrobimy jakiś wachlarzyk. Kolejne mamy wyrzutnię Alibaba od Jorge. Wyrzutnię Babel od Jorge. Wyrzutnię Korfu od Komety. Wyrzutnię Thunder Rain od Jorge. Tak się prezentuje. Wyrzutnia Kansas od Komety. Wyrzutnia Big Bang Mars od Jorge. Kolejną wyrzutnią naszą do staffu jest wyrzutnia Magic K od Triplexu. Oraz ostatnia to wyrzutnia Magma od Triplexa. I to by było na tyle z wyrzutni, które odpalimy sobie podczas Sylwestra. Teraz wiem, co powiecie, Viper, same małe wyrzutnie zamówiłeś, dlaczego taka drobizna, czemu nic konkretnego? Ja wam odpowiem na to pytanie. Chciałem zakupić sobie wyrzutnię stu strzałów za sto trzydzieści złotych, a tak szedłem, zacząłem sobie liczyć, kalkulować i myśleć, że jeśli zakupię mnie, ma, ma mniejsze wyrzutnie trochę, z również trochę mniejszym kalibrem, wyjdzie mi taniej i wyjdzie mi sto strzałów. I zrobiłem tak i mamy tu jeszcze jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wyrzutni. Jeszcze jedna wyrzutnia Korfu od Komety. Wyrzutnia Big Bang od Marsa. Trzy wyrzutnie The Magic K od Triplexu.
Tak, i jedna wyrzutnia magma. I co? I co tu się zadzieje? Już ja wam powiem. Każda z tych tutaj wyrzutni sześciu zostanie rozebrana w drobny mak. Mam już sobie rozplanowane i ułożę sobie według własnego projektu, czyli kątowe, szybkie strzały, wolne strzały, wolne kąty, szybkie kąty i tak dalej. Według mnie będzie wiele lepszy efekt niż ta wyrzutnia za sto trzydzieści złotych, którą planowałem zakupić. Myślę, że to jest dobry pomysł. Możecie się z nim nie zgodzić, możecie się z nim zgodzić jak chcecie. Ja sobie włożę to sporo pracy i myślę, że efekt będzie o niebo lepszy. Już po cięciu pokażę wam, jak się prezentuje cały mój staw po wyjęciu z kartonu. Zapraszam. Więc tak się prezentuje mój cały staw. Ja sądzę, że troszeczkę strzelania z tego będzie. Możecie się z tym nie zgodzić, możecie się z tym zgodzić, możecie powiedzieć, że ubogi. Ja sądzę jednak, że tu jest wystarczająco dużo pirotechniki. Jest to około, myślę, pięćset złotych i według mnie jest to naprawdę dosyć sporo, nawet może więcej niż pięćset złotych. No, jak dla mnie efekt powinien naszego tutaj strzelania być całkiem przyzwoity. W tym momencie się z wami żegnam. Oczywiście zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, naduszenia reflinka w opisie, który się znajduje. I oczywiście tutaj możecie również wpaść do sklepu Gaoo, do, do sklepów, w których znajdziecie produkty Gaoo, do których linki macie w opisie dole filmu. Na razie to by było na tyle. Siemanko.